Witam szanowne grono graczy w kolejnym odcinku Diablo jeden.
Served my well, reconfirmed my darkest fears.
Poznajcie, wiecie kogo.
While I did not allow myself to believe the ancient legends, I cannot deny them now. Perhaps the time has come to reveal who I am. My true name is Deckard Cain the Elder, and I am the last descendant of an ancient brotherhood that was dedicated to safeguarding the secrets of a timeless evil, an evil that quite obviously has now been released. The Archbishop Lazarus, once King Leoric's most trusted advisor, led a party of simple townsfolk into the labyrinth to find the king's missing son, Albrecht. Quite some time passed before they returned, and only a few of them escaped with their lives. Curse me for a fool! I should have suspected his veiled treachery then. It must have been Lazarus himself who kidnapped Albrecht and has since hidden him within the labyrinth. I do not understand why the Archbishop turned to the darkness, or what his interest is in the child. Unless he means to sacrifice him to his dark masters. That must be what he has planned. The survivors of his rescue party say that Lazarus was last seen running into the deepest bowels of the labyrinth. You must hurry and save the prince from the sacrificial blade of this demented fiend.
Widzicie ten portal? Dark Side of the Force. The Unholy Lair. Oh my god. Tam się będzie działo, słuchajcie. To się będzie działo. A więc, moi drodzy, mam tu taki pierścionek ciekawy znalazłem. Resist Lightning, Resist All, Vitality, Hit Points. Całkiem spoko, mam nawet płytówkę taką, szemraną płytówkę, ale Resist Magic, Cold, Vitality, High Durability. No, powoli się już zaczynam zbrajać. O, nie mogę używać tego hełmu, siła mi spadła. No widzicie? Czyli jestem bez hełmu. Nie pójdę tam bez hełmu. No way. Idziemy z powrotem. Wynosimy się stąd. Idziemy po hełm, chodź. Chodź, idziemy po hełm. Zobaczycie moje hełmy od razu. Mm, tak więc tup, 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 tup. Eee, jeżeli będziemy mieli hełm. Uuu, hełmy są gdzieś tutaj. O, znalazłem coś takiego Veil of Steel. Rogaty hełm, Resist All dwadzieścia procent, minus dwadzieścia, Lightning Radius, mana. To nie dla, nie dla maga zdecydowanie. Dobrze, no to sobie wybierzemy coś, na przykład regeneruje życie, sześć atrybutów. Takie słabe te hełmy. Tu mam teraz. No.
Dobra, to wybierzemy sobie cokolwiek. E, mana. O, spells are increase one level, dobra. Thinking cap. I'm thinking, I'm thinking. I have thinking cap. W końcu mogę myśleć. <laughs> Okej. Ciśniemy do środka. Oczywiście zapodamy sobie mana shield. Okej, słuchajcie. Takim pociskami ostatnio walczyliśmy, bo nas atakowali odporni na wszystko. E, ostatnio atakowałem pałką zwykłą gościa, bo był odporny na wszystko, nawet magię. Było, jest, było ciekawie. Dobra, wchodzimy. No, wygląda to ciekawie. Nie powiem. Pierwszy raz jestem w tej lokacji. Mam zepsuty hełm. Nieważne. I'm first time here. Przygotujcie na cięższe, najcięższe działa, czyli do uciekania. Wrzucam hydrę i zwiewam. Wrzućcie sobie tutaj portal z tyłu, jak będziemy chcieli uciekać. Do widzenia. Okej, okay, patrzymy, co tu się dzieje w ogóle.
I cannot get there from here.
Can I get her from here? Właściwie to w pewnym sensie moglibyśmy skorzystać z teleportu, czy phasinga i się tam dostać. Zobaczyć, co tam, co tam będzie.
I cannot get there from here.
Do tego portala, co tutaj jest. Myślicie, że się przedostaniemy? No ale zobaczymy najpierw, co tu, tutaj będzie, ok? Później będziemy próbowali skoczyć jakoś tam. Poczekajcie, by się przydało. Dobra, mano. Nie chcę zużywać tych super flaszek od razu. Może być tam jakiś super boss. Adwokat diabła. O!
I cannot cast that.
Dostał, dostał. Uwaga, bo jak tu staniemy, to nas przeteleportuje do klatki pewnie. Staniemy tu. O, widziałem. A, sprytne! A, nawet te pociski dają czadu. Szybko, szybko kasujemy je. Okej. Kompozyty Staff of Frozen Orbs. W ogóle znalazłem Frozen Orbs, uważajcie, to was zaskoczy. Ja, fanu, fan, fani Diablo trzy. Boom. Niezłe, nie? Tylko mam słaby level tej, tej zdolności pierwszy, właściwie teraz drugi, a więc ogólnie zajebista sprawa. Poczekajcie, ja sobie przerzucę mm, moje flasz, flachony. Te zajebiste i wrzucimy tutaj po prostu zwykłe flaszki. Spróbujemy, zobaczymy, ile zadają damage'a teraz. Jak znajdę książki, to się nauczę na wyższy level i będzie zajebiście. Okej, uwaga. Piu, piu. A jak wybucha, to jest konkret the tips. Mega. A, dostał pięknie. Tytkę. To ten y, hełm daje mi plus jeden. Miałem jedynkę, on mi daje plus jeden. Wiadomo. Dobry paniom. Fajne, nie? Przypomni mi się, ja bardzo lubiłem Frozen Orb Diablo trzy. I cannot cast that here. Okej, pięknie, wchodzimy tutaj. Oj.
Dobra, staniemy sobie tutaj i przepalimy je. Piękna sprawa. Dobra. Tutaj więcej już nie ma. Wyjdziemy tędy, zobaczymy, czy nas wyrzuci z powrotem. O, o. Jednak! Tego nie widziałem. Jest w ogóle na jeden głośnik, to jest mono. Lazarus.
Abandon your foolish quest. All that awaits you is the wrath of my master. You are too late to save him, child.
Okej. Arcybishop.
Now you will join him in hell.
I will join him in hell. Aha, prze... Zrobiłem was konia. No to Lazarus, moi drodzy. Walka z Lazarusem. Nie spodziewałem się. On wskrzesza jakieś laski. Chodźcie tu. Ty, Lazarusie przebrzydły, ty. Dawać manę, dawać manę, dawać. Ustawcie tutaj po prostu taką zaporę ogniową, żeby mu, mu w pięty weszło.
I cannot cast that.
Mam bardzo wysoki poziom lightning, błyskawic. Ale patrzcie, jak go zjadają moje hydry. Teraz dostaniesz.
Your madness ends here, betrayer.
Your madness ends here, betrayer. Ty zdrajco jeden, ty. Który on właściwie połowę miasta ze sobą zabrał. Miał swój niecny cel. Map of the Stars. O. O, ciekawe, czy nas... Map of the Stars. Wow. Wow. Idziemy. Idziemy do miasta. Myślę, że tam nasz Deckard Cain, bo już wiemy, że jest Deckardem Cainem. Coś na ten temat powie. Posłuchajmy.
Your story is quite grim, my friend. Lazarus will surely burn in hell for his horrific deed. The boy that you describe is not our prince.
Na pewno.
But I believe that Albrecht may yet be in danger. The symbol of power that you speak of must be a portal in the very heart of the labyrinth.
Aha.
Know this, my friend. The evil that you move against is the Dark Lord of Terror.
Mroczny pan terroru.
He is known to mortal men as Diablo.
Śmiertelny jako Diablo.
It was he who was imprisoned within the labyrinth many centuries ago, and I fear that he seeks to once again sow chaos in the realm of mankind.
Ale klimat.
You must venture through the portal and destroy Diablo before it is too late. Our time is running short.
Ale szat, czat.
I sense his dark power building, and only you can stop him from attaining his full might.
Destroy Diablo! Jak on świetnie mówił.
Mam nadzieję, że za głośnej muzyki nie było i słyszeliście. Destroy Diablo before.
Hello, my friend. Stay a while and listen.
Mega. Okej, teraz musimy się dostać do jakiegoś portalu. Ja nawet nie pamiętam, gdzie on jest.
Well, what can I do for you?
Musimy, pójdziemy sobie tam, gdzie byliśmy poprzednio. Ten symbol mocy. On mówił o tym symbolu mocy, o tym pentagramie. Czemu ja to wziąłem? Aha. dwadzieścia dwa. Wow, osiemnaście punktów damage'u. sześć punktów. O, to pała zadaje masę obrażeń. Resist fire, chance to hit osiemdziesiąt siedem procent. No, odporność na ogień będziemy mieli na maksa. Jak weźmiemy sobie to. Mhm. Dobra. Eee, mamy tu mapę. Okej, to tak. Pałkę sobie tu tam zostawię dla potomnych, dla innych postaci, jeżeli będą. A raczej już są. Może tak. Tak więc, moi drodzy, naprawdę klimat jest niesamowity w tej gierce. To, co oni zrobili z tą grą. Dajcie oczywiście znać, czy wam się te odcinki podobają. Myślę, że mnie się sama gra niesamowicie podoba. Ja mogę być taki wciśnięty, bo ja jestem takim totalnie, no, ześwirowany, jeżeli chodzi w ogóle o serię Diablo.
Well, what can I do for you?
Um, tak więc dajcie znać, czy wam się to podoba oczywiście. My idziemy już jeszcze po flachony i idziemy do portalu. Musimy go najpierw znaleźć. Ok. Portal to level szesnaście. Ja wszedłem tędy. No to trzeba iść tutaj. Ok, trzymamy kciuki, wchodzimy. O mój Boże, down to the terror domain. Okej. Dobrze. No to wchodzimy. Aż, aż mi się uśmiecha, po prostu paszcza. O, mam tam jakieś problemy. O kurde, jaka szarża. No dobra, to tym nie powalczymy. Mrozem. Hej panowie, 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 zostawcie mnie tutaj. Teleportuj się, teleportuj się! Szybko! Dobra. Ach. Dobra, dobra. Stawiamy. Dobra. Stawiamy. Co się tu dzieje w ogóle? Ech, prawie mnie mieli, no serio, no prawie mnie mieli. Dobra, czyli hydry tu świetnie działają na nich wszystkich. No jak te hydry upgrade'owane to już naparzają bardzo mocno i powiem wam, że ratują czasami dupsko. W szczególności jak walczymy z bossami i biegamy dookoła. Krzycząc, krzycząc jak dzieci, nie zabijaj mnie! I rzucając tylko hydry. Okej, jesteśmy na poziomie bardzo, no już bardzo niziutko. Duchami je kastują już. Czy nasze odporności to w ogóle możemy sobie wsadzić w buty. Jedynie broni nas w teorii oczywiście a nasze mana spell, ma, mana shield.
I cannot cast that spell. Uwaga, mamy żołnierzy. I to mamy ich bardzo dużo. Musimy sobie chyba fireballa wziąć. Serio. Fireball, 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 okej. Teraz, teraz pogadamy. Inaczej. Okej, czyli ogniem idziemy. Po prostu palimy ich ogniem. Okej, ogień tu działa bardzo dobrze. Open fire! No, dostał dwoma spellami fireballa i nic. Ale kurde, tutaj robią zaporę. Ktoś tam ich wskrzesza. Nie, to wskrzeszają szkielety. Ale myślę, że y, taktyka na na rozstawienie guardianów będzie tutaj najlepsza. Okej, idziemy do góry powolutku. Powolutku się przesuwamy, słuchajcie. Pięknie, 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 guardiani. Wow, wow. Myślę, że ten odcinek będzie troszkę dłuższy od reszty. Będziemy tutaj eksplorować e, wszystko, co się dzieje. Ja postawię sobie tutaj portal. The portal, jak to ładnie powiedziałem. To tak, i kliknąłem prawy, a nie lewy. No świetnie, zrobię sobie wszystkie flachy. Yeah! Ale mamy portal, spoko. Okej, idziemy za siebie. F trzy na F trzy mam. Za siebie nie można iść. Chciałem powiedzieć, że tam do góry. <laughs> Za wyjście. Stawiamy już tutaj. O, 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 o. No, tutaj jest spoko. O, shit. Świetnie w ogóle wybuchają ci wojownicy. Ja chcę zwrócić waszą uwagę, że e, dawno, dawno temu, jak graliśmy jeszcze właśnie w Diablo jeden, zachwycaliśmy się tą grą, to właśnie jak pierwszy raz zobaczyłem wybuchających tych żołnierzy, tych, no to mówię, wow, ale oni świetnie umierają. Trzeba przyznać, że naprawdę animacja śmierci i, i tak się nie, pos-, nie, nie postarzała. Wygląda po prostu bosko. Myślę, że to nie będzie duża lokacja. Myślę, że to będą dwa takie... Okej, po prostu do góry. Phasing. Dobra, przyspieszyłem trochę. Jeszcze nie ma takiego zwykłego teleportu. Nie pamiętam, czy, znaczy w grze... Nie, na pewno dodali. Takie bariery dodali, że... O! Jakiś arcybiskup skubaniec. Gdzieś gdzieś tam hydry. Nie, to, to czy ja dobrze widziałem? Fire Resistance? Na pewno. Lightning and Magic, dobra. Przynajmniej ten adwokat. Diabła. A ten jest fire, okej, mamy, mamy gościa odpornego na ogień. Bierzemy błyskawice, one są tak potężne. Gdzie on jest? Gdzie jesteś?
Musimy uważać na eksplozję! Naprawdę błyski to mam na wysokim levelu już. Mm, dobra. Rzucam sobie tę Small Shield, niezidentyfikowany Small Shield. To.
I cannot cast that.
I cannot cast. No, na błyskawice oni są odporni. Mega. Po, na tym, po tym lewej stronie nie mam właśnie zmontowanych e, szybkich e, przycisków. Mam wszystko na prawym, prawej stronie. No dobra. Dup, dup, dup.
Not enough mana.
O, o, o.
I cannot cast that.
Widzicie to? Kastowanie tych guardianów to zabiera nam...
Not enough mana.
O nie, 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 nie! Phasing, phasing, phasing! Eee, wybijali mnie cały czas. O, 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 o! Okej, okej, wracam do miasta.